Sejm uchwalił ustawę o warunkach dopuszczalności powierzenia pracy cudzoziemcom na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, w której zmienił przepisy poprzez znaczne podwyższenie kary dla pracodawców za łamanie przepisów prawa pracy. Chodzi tu o podniesienie sankcji za wykroczenia przeciwko prawom pracownika. Jak wskazano, bez tej zmiany kary za łamanie prawa przy zatrudnieniu pracowników obywatelstwa polskiego byłyby niższe niż w przypadku cudzoziemców. Poprawka przyjęta przez Sejm wyrównuje te dysproporcje. Zmiany wprowadzono do artykułu dwieście osiemdziesiąt jeden do artykułu dwieście osiemdziesiąt trzy Kodeksu pracy. Przewidują one następujące kary grzywny. Od trzech tysięcy złotych do pięćdziesięciu tysięcy złotych za zawarcie umowy cywilnoprawnej zamiast umowy o pracę, naruszenie przepisów o czasie pracy lub przepisów o uprawnieniach pracowników związanych z rodzicielstwem i zatrudnieniu, zatrudnieniu młodocianych, niewypłaceniu w terminie wynagrodzenia za pracę, nieudzielenie urlopu wypoczynkowego, czy też niewydanie świadectwa pracy. E, Inną karą grzywny jest kara od czterech tysięcy złotych do pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych, między innymi za wypłacenie wynagrodzenia wyższego niż wy-, wynikające z zawartej umowy o pracę. Kolejną karą grzywny jest kara od pięciu tysięcy złotych do sześćdziesięciu za niewypłacenie wbrew obowiązkowi przez okres co najmniej trzech miesięcy wynagrodzenia za pracę przysługującego pracownikowi. Dodano również nowy zapis, zgodnie z którym kara grzywny od trzech tysięcy do pięćdziesięciu tysięcy złotych grozi osobie odpowiedzialnej za stan bezpieczeństwa i higieny pracy albo kierującej pracownikiem lub innymi osobami fizycznymi, która nie przestrzega przepisów lub zasad B H P. Powyższe zmiany, w szczególności sposób ich wprowadzenia, spotkały się z dużym protestem przedsiębiorców, których zdaniem narusza to standardy stanowienia prawa. Obecnie ustawa została skierowana do podpisu prezydenta.